Drodzy Państwo, pomimo że aktor w dzisiejszej dobie może tylko pomarzyć o spotkaniu z Państwem, o wyjściu na scenę, to jednak nie powinien zaniedbywać formy, powinien ile się da ćwiczyć w zaciszu domowym. Ja zaprezentowałabym dzisiaj kilka ćwiczeń dykcyjnych. Do wykonania ich zapraszam również Państwa. Ćwiczenie numer jeden. Uśmiech bezzębny. Rozciągamy usta szeroko w uśmiechu. Mhm. Teraz dzióbek. Mhm. Intensywnie naciągamy twarz. Teraz twarz zdziwiona. Naciągamy wszystkie mięśnie twarzy, ile się da. Teraz strzelamy wargami. Tak. Teraz młynek po zębach, kilka razy w prawo, kilka w lewo. Najlepiej po kilkanaście razy w jedną i drugą stronę. Yy, może zaboleć, ale to dobrze, bo to znaczy, że mięśnie się rozgrzewają. I na koniec ćwiczenie pod tytułem Uśmiech zębowy. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę dużo zdrowia.